Drodzy Państwo, wiecie, dlaczego o Jezusie jest powiedziane, że On pokonał śmierć? I wszystkie choroby uciekają, tak jak tutaj Pan mówi. Swego czasu Pan składał dla mnie świadectwo, tak? Pan akurat został przeze mnie faktycznie tutaj uzdrowiony. A powiedziałby Pan dla wszystkich, tak jak tutaj siedzą, podszedł do mnie? To niech Pan podejdzie. Ja Pana nie znam osobiście, nigdy się wcześniej nie znaliśmy, ale spotkaliśmy się tutaj na rynku i Pan podszedł po uzdrowienie, tak?
Tak, tak. I zostałem uzdrowiony. No, poprawiło mi się. No i cieszę się. I polecam wszystkim obecnym tu, żeby skorzystali z tego.
I Pan pod... I słuchajcie, Pan do mnie podszedł i faktycznie złożył mi osobiście świadectwo, do dziś to pamiętam. Podszedł do mnie i powiedział, Pani mnie pewnie nie pamięta, ale Pani się o mnie pomodliła i zostałem uzdrowiony. I to Pan tak dużo schudł, tak?
Tak, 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 tak.
Także drodzy Państwo, jeżeli ktoś z Was jest w potrzebie, to mamy namacalny dowód. Dziękuję serdecznie.
dwadzieścia pięć kilo.
Pan schudł dwadzieścia pięć kilo na skutek modlitwy.
dwadzieścia pięć kilo, tak. Tak, tak, tak. Myślę, no, no bo co?
No. Także proszę Państwa, jeżeli ktoś z Was potrzebuje, to przed Wami siedzi żywe świadectwo, że ten sam Jezus kiedyś, teraz i na wieki, a że ci, którzy uwierzyli, kładą ręce na chorych, a chorzy są uzdrawiani i składają z tego publicznie świadectwa. Nie kryją się i nie udają. Nie znaliśmy się z tym Panem wcześniej, poznaliśmy się tutaj, gdy On do mnie podszedł i poprosił o modlitwę. I świadectw z tego rynku jest bardzo dużo i ja bardzo często je powtarzam i przypominam. Podchodzą młodzi ludzie, podchodzą starsi, dorośli z różnymi chorobami, z nałogami, ci, którzy mają jakieś przekleństwa albo ich życie jest w jakiś sposób związane. Mam w ogóle takie słowo, jeżeli jest jakaś kobieta na rynku, która ma torbiele gdzieś w piersiach, po prostu podejdź, pomodlę się od ciebie i odejdziesz zdrowa. I bardzo często jest tak, że te uzdrowienia są na słowo, na słowo, które przychodzi od Ducha Świętego, więc jeżeli to jesteś ty, to po prostu podejdź i skorzystaj, żebyś z tym nie chodziła. Nic dziwnego się nie wydarzy, po prostu odejdziesz, a później zobaczysz, że zostałaś uzdrowiona. O Jezusie jest powiedziane, że pokonał każdą śmierć.
Jezus na krzyżu, gdy umierał, to diabeł myślał, że go faktycznie pokonał, że wziął górę nad Synem Bożym. Ale o Jezusie jest powiedziane, że ten, który grzechu żadnego w sobie nie miał, stał się grzechem za tych wszystkich, którzy zgrzeszyli. A zgrzeszyli wszyscy, bo jest powiedziane, że każdy człowiek zgrzeszył w jakikolwiek sposób, myślą, czynem, w sercu swoim, mając złe myśli nawet o innym. I tak naprawdę wszystkim ludziom brak chwały Bożej, czyli brak takim naprawdę rzeczywistości, która jest w Chrystusie, tego serca Bożego. Dlatego na ziemię przychodzi Jezus, umiera na krzyżu, diabeł myśli, że go pokonał i że zwyciężył, ale Jezus po trzech dniach wstaje z martwych, a przez ten czas bierze górę nad diabłem, zwycięża śmierć. Bo śmierć, proszę Państwa, to nie jest tylko to, że rodzimy się tutaj, przeżywamy średnio tam siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt lat, może ktoś się lepiej prowadzi, czy ma lepsze trochę geny w pokoleniach, to żyje dłużej. Ale śmierć to jest tak naprawdę wszystko to, co przychodzi do twojego życia, co się w nim pojawia i niszczy twoje życie albo jakoś je zatrzymuje. I na różnych obszarach swojego życia tej śmierci dosta- doświadczacie. Czasem może jest tak, że macie jakieś marzenia, może jako młodzi ludzie, a może też jako dorośli, bo moje serce i moja głowa jest pełna marzeń tylko większych niż te, które miałam kiedyś. Ale nie jesteście w stanie zrealizować tych marzeń, ponieważ pojawia się coś, co sprawia, że wasze marzenia są zatrzymane. Albo się boicie, albo są jakieś okoliczności i to stopuje wasze życie. I to jest tak naprawdę przejaw śmierci w waszym życiu. Każda choroba, każde jakieś nieszczęście, każde złe okoliczności, które zatrzymują wasze życie, są przejawem jakiejś śmierci. W jakiś sposób pojawia się śmierć w życiu i zabiera wam doświadczenie życia w waszym życiu. To nie chodzi tylko o tą fizyczną śmierć. I pojawia się Jezus i chodzi po ziemi i tak jak na przykład przed chwilą mieliście piosenkę o Łazarzu, gdzie Jezus przychodzi do Łazarza. Łazarz to był w ogóle przyjaciel Jezusa, taki sam, jakiego wacie, macie wy, kolega taki od serca. Jezus jest gdzieś na usłudze i dostaje informację, że Łazarz umiera. I wzywają Jezusa jego siostry i mówią, przyjdź do niego, pomódl się o niego, będzie zdrowy. Ale Jezus jest zajęty tym, co robi i wcale tak się nie śpieszy i nie idzie.
Idzie dopiero wtedy, kiedy wykona to, co miał do zrobienia. Dlaczego tak jest? Bo dla Jezusa śmierć nie jest problemem, bo On wie, jak się temu przeciwstawić. Idzie tam po trzech dniach od momentu, kiedy Łazarz na skutek choroby już umarł. Przychodzi, wychodzi do niego siostra Łazarza i mówi, gdybyś był wcześniej, to on był uzdrowiony, ale przez to, że nie przyszedłeś, to on już nie żyje. A Jezus staje i mówi do niego, Łazarzu, wyjdź. I Łazarz wstaje i wychodzi. Okazuje się, że dla Jezusa śmierć nie jest problemem. I tu rozmawiamy o fizycznej, nie o przejawach nawet tego, co się manifestuje często w naszym życiu. Innym razem mamy sytuację, gdzie Jezus przychodzi do Jaira, to był taki przełożony w ówczesnym kościele. Nie takim, gdzie nauczał Jezus, tylko takim religijnym miejscu w tamtym czasie. I córka tego człowieka umarła. I wzywają Jezusa. I Jezus idzie modlić się o tą dziewczynkę. I w środku jest bardzo dużo ludzi. I ci ludzie lamentują, tak jak teraz siedzą przy trumnie i odstawiają różnego rodzaju modlitwy. I Jezus przychodzi i mówi, dlaczego płaczecie? Przecież dziewczynka nie umarła, ale śpi. I co się dzieje? Ludzie się z niego śmieją. Nie mówią do niego, o, przyszedł Jezus, teraz to już wszystko będzie inaczej. Nic takiego nie pada. Ludzie, ci, którzy tam są, śmieją się z niego i mówią, o, nie widzi, że umarła, jak on się zachowuje, głupoty jakieś gada. Jezus każe wyjść tym wszystkim ludziom. Nie chce, ażeby ci, którzy nie chcą walczyć, którzy nie mają wiary, tam zostali. Wszyscy wychodzą, a on mówi do dziewczynki, wstań. I dziewczynka wstaje. Każda śmierć nie ma prawa mieć miejsca w życiu tego człowieka, który realnie wierzy. A Jezus był tym, który wierzył i wiedział, że to nie był czas dla tamtych ludzi. A diabeł jest tym, który tak naprawdę przychodzi, żeby ludzi okraść, żeby zabrać im to, co nazywają życiem i zabrać im to, co cenią w swoim życiu. O nim jest powiedziane, że przyszedł, żeby kraść, żeby wyrzynać i żeby zatracać życie ludzi. I to tego diabła pokonał Jezus. Nie jakąś rogatą postać z jakimiś kopytkami, jak malują, czy siedzącego na księżycu. To jest ten, który kradnie ci życie z twojego życia. To jest ten, którego oddech często czujesz każdego dnia na swoich plecach. To jest ten, przez którego tak naprawdę wielu rzeczy w swoim życiu nie mogłeś.
To jest ten, który stoi za najczarniejszymi jakimiś żądzami i pragnieniami, co się pojawiają w ludziach, bo on musi działać przez ludzi. Nie działa tak po prostu sam. Musi do tego użyć ludzi. I jak spojrzysz na swoje życie, to bardzo często zobaczysz, że w twoim życiu poruszał się diabeł. Może porusza się nadal. Ludzie w bardzo różne miejsca jeżdżą. Jedni do wróżek, inni gdzieś jeszcze, żeby im coś przepowiedziały. Ale bardzo mało ludzi ciągnie do Jezusa, ale to o nim jest powiedziane, że jest dawcą życia i śmierć pokonał. Nie znasz odpowiedzi na pytanie, znajdziesz je w Jezusie, bo On jest początek i koniec, alfa i omega. Nie wiesz, jak praktycznie żyć, znajdziesz w Nim rozwiązanie, bo o Nim jest powiedziane, że to jest Syn Człowieczy, czyli tak jak ty i ja, doświadczony we wszystkim tym, czego my tutaj doświadczamy na ziemi, ale nie uległ i nie upadł w tym. Boisz się? Jest powiedziane o nim, że śmierć pokonał. Jesteś chory, to o nim jest powiedziane, że na sobie na krzyż wziął każdą chorobę i ją pokonał. O nim jest powiedziane, że choć bogaty we wszystkim, stał się ubogi po to, żebyś ty był jego bogactwem ubogacony. Bóg nie stoi za wojnami. Ludzie wywołują wojny ze swojej małości wewnątrz swojego serca, ale gdyby znali Boga, to żyliby inaczej. Inaczej by żyli. Bóg nie karze ludzi. On ukarał Jezusa. Ukarał go i wystarczy. Ludzie, którzy mówią, że Bóg karze ludzi za to, co oni robią, to tak naprawdę można powiedzieć, że plują na Jezusa krzyż. Tak jakby go jeszcze raz krzyżowali. Raz na krzyżu umarł Jezus. Raz jeden wystarczy dla wszystkich ludzi i nikogo więcej Bóg nie karze. Jeżeli człowiek tu na ziemi doświadcza choroby albo nieszczęścia w swoim życiu, to dlatego, że jego życie ma otwartą furtkę dla diabła i nie ma inaczej. I Bóg nie ma z tym nic wspólnego. On przyszedł na ziemię po to, żeby ludzie obfitowali. On przyszedł na ziemię po to, żeby ludzie doświadczali zwycięstwa. On przyszedł na ziemię po to, żeby ludzie uwierzyli i wzięli to jako swoje dziedzictwo. Tylko że bardzo mało ludzi w praktyce to rozumie i z tego korzysta. Ludzie wolą postrzegać Boga jako religijną postać. Patrzą na jeden budynek kościoła i na drugi budynek i mówią, tam jest Bóg. Nie ma tam Boga, bo On sam o sobie powiedział, nie mieszkam w budynkach ludzką ręką wybudowanych.
To się nie mieściłoby nawet w naszych umysłach. Ludzie chcą mieć wszystkiego na miastkę, ale ten, który stworzył niebo i ziemię, ten, który dał każde życie tu na ziemi, nie da się ograniczyć i zamknąć do budynku, który stworzył człowiek. To jest po prostu niemożliwe. Ludzie mówią, nie ma stwórcy. A skąd jest stworzenie? Bo jeżeli patrzysz na jakiś obraz, to mówisz, on ma autora. Jeżeli patrzysz na jakiś budynek, to mówisz, jest ktoś, kto to zaprojektował i wybudował, jest autor. A patrzysz na człowieka, którego nikt na ziemi nie jest w stanie skopiować i podrobić, i mówisz, po prostu tak się pojawił i skąd się wziął. Doskonałe dzieło, nie dające się skopiować ani nawet do końca poznać człowiekowi. Ideał w swojej naturze, stworzony przez dawcę życia. Ma swojego autora i ten autor ma swoje imię. Nazywa się Jezus. Jezus Chrystus, czyli Mesjasz posłany, przyszedł po to, żeby zbawić świat. Przed założeniem świata był tam, ale wyrzekł się swojego bóstwa i przyszedł na ziemię tak jak człowiek, w ludzkim ciele, bez boskich przymiotów, żeby pokazać ludziom, co można osiągnąć przez swoją wiarę. Jezus nie miał jakichś nadprzyrodzonych mocy. Nie było czegoś takiego. Tak się, tak o nim mówi religia. Ale Biblia mówi zupełnie coś innego. Mówi, że nie miał żadnych nadprzyrodzonych mocy. Był jak my. Ale szukał całym sercem swojego Ojca. Z Pism dowiedział się, kim On jest, że to o Jego życiu mówią Pisma. To Jego historia jest tam w tych księgach zapisana. Uwierzył i poszedł pokazać ludziom, jak można żyć, wiedząc, jaki będzie Jego koniec. Wiedząc, że po tych trzech latach służby On odejdzie do Ojca i odejdzie w taki sposób, że umrze na krzyżu. A gdy sądzili Go i gdy Piłat rozmawiał z Jezusem, bo Piłat Go nie chciał ukrzyżować, Żydzi Go chcieli ukrzyżować, religijni ludzie Go chcieli. Piłat Go próbował bronić i mówi do Niego: powiedz coś na swoją obronę, bo winy w Tobie nie widzę, ale mam moc darować Ci życie i mam moc Cię ukrzyżować, bo daje mi to prawo rzymskie. To Jezus do niego powiedział: nie masz nade mną żadnej mocy, bo królestwo moje nie jest z tego świata. Bo gdyby było z tego świata, to moja armia walczyłaby o mnie, ale tak nie jest, bo ja sam moje życie daję. Ty mi go nie odbierasz, ani nikt mi go nie odbiera. Ja je daję. Taka była historia z Jezusem. Oddał sam życie i powiedział: król to jest sługa, to jest wzór.
I na krzyżu zrobił to, co dla ludzi wierzących jest dziedzictwem. Pokonał chorobę, pokonał wszelki, wszelką niewolę, którą ty możesz mieć w swoim życiu. Stał się biedny, żebyśmy my byli bogaci. I pokonał diabła. I teraz od nas zależy, czy my to weźmiemy. To od nas zależy, czy my to weźmiemy. Bóg nie oczekuje od nas uczynków. Co Pan idzie z napisem pokuta. Nie wiem, co ma na sztandarze, trudno to zidentyfikować, ale ma napisane pokuta. Bo jeżeli to jest Jezus, to Jezus tak nie wyglądał, ponieważ Jezus był Żydem, a był prawdopodobnie niski i nieładnej budowy, bo o nim jest powiedziane, że nie miał postawy ani urody. Nie był też z taką jasną skórą. Jezus jest królem, ale nie rodzonym w Europie i nie w Częstochowie, tylko pochodził z Izraela. Powiedziane o nim, że nie ma postawy i urody, to jest powiedziane oględnie, więc dla nas ludzi, po naszej ludzkiej urodzie, najprawdopodobniej był po prostu brzydki. Ale w sercu odczytał to, kim jest i to, że może chodzić w mocy. I chodził i prezentował to po ziemi. I faktycznie jest królem, ale królestwo jego nie jest z tego świata. Nie takie, to, to w ogóle nie social media, to nie jakiś najładniejszy typ urody, czy jakiś metroseksualny facet na Facebooku. To nie ten klimat. To nie o takie rzeczy chodzi. To nie celebryta z tego gatunku. On chodził i prezentował królestwo. Gdy jego uczniowie płynęli łodzią i była burza i zaczęli się trząść i mówić do niego: mistrzu, ratuj, bo poginiemy, to on do nich powiedział: o małowierni, czego się boicie? Wstał i powiedział do burzy: wykonaj wolę mego Ojca. I uciszyła się burza. Zgromił burzę. I ten, kto chodzi w Jezusie, ma możliwość, ażeby zgromić każdą burzę w swoim życiu. Każdą jedną. Bo On powiedział, że ci, którzy wierzą, będą panować nad okolicznościami w swoim życiu i będą je regulować. Nie okoliczności mają prowadzić twoje życie, ale ty masz zarządzać, jeżeli wierzysz w Jezusa, w Jego imieniu. Czym jest pokuta? Od małego uczy się dzieci, że pokuta to pójdziesz do spowiedzi, wyspowiadasz się z grzechów, najczęściej nawet nie wiesz, co tam powiedzieć, więc trzeba coś wymyślić na poczekaniu. Od małego typu byłem niegrzeczny, nie słuchałem mamy i taty, pani w szkole i tak dalej, okłamywałem, czy podkradałem pieniądze albo nie wiem jeszcze co. W wieku nastoletnim to pewnie jeszcze gdzieś tam może popijałem, choć nie każdy będzie to uważał za grzech. Po prostu idzie człowiek do tej spowiedzi i nie wiem, no wymyśla coś tam.
Bo coś tam trzeba powiedzieć. I ksiądz mu daje pokutę, ileś modlitw albo chodzenia na nabożeństwa. I uważa, że w oczach Boga ten jest rozgrzeszony. Pytanie, czy w oczach Boga on z tytułu swoich uczynków to w ogóle jest grzesznikiem? Bo jest zupełnie inaczej. Idzie młody człowiek, mówi do mnie, pani nie miesza w głowach, a ja właśnie będę burzyć w ludzkich głowach te chore wyobrażenia, bo w ludzkich głowach to miesza religia i mówi do ludzi kłamstwa o Bogu, a później ludzie po pierwsze nie chcą mieć z nim nic wspólnego, a po drugie żyją życiem, w którym jest za dużo przegrywów. A nie do tego powołał Bóg. Do zwycięstwa jesteśmy powołani, do szczęścia i do pełni. Pokuta to jest zupełnie coś innego. Pokuta, to, grzech to znaczy inaczej błąd. Jeżeli popełniłeś błąd, to się odwróć od błędu. Chciałeś pojechać do Suwałk, a pojechałeś do Warszawy, to zawróć na trasie i pojedź we właściwą stronę. Jak inaczej możesz spokutować z tego, że pojechałeś w złą stronę? Musisz się odwrócić i pojechać we właściwą. I tak samo jest z pokutą. Popełniasz błąd, to przestań to robić i zacznij robić właściwą rzecz. Pokuta to nie jest dziesięć zdrowaś Mario, czy różańców, czy cokolwiek to może być. Pokuta to jest to, że żyłeś bez Boga, żyłeś bez Jezusa, nie znałeś i nie wiedziałeś, stajesz i mówisz do Niego: przepraszam, że tyle lat żyłam bez Ciebie albo chodziłam według religii czy modły tego świata. Chcę Ciebie poznać. Zapraszam Cię do mojego życia. Przyjdź. Chcę Ciebie poznać, chcę się dowiedzieć, że jesteś realnie żywy, tak jak mówią, chcę Ciebie doświadczyć. To jest pokuta. I jeżeli poznasz Jezusa i zapragniesz iść za Jego prawdą, to Ty zmienisz swoje życie z tego, jakie masz teraz, na takie, jak tam jest zapisane, czyli zwycięskie życie. To jest realne chodzenie z Bogiem. To nie chodzi o to, że ty będziesz na pielgrzymce czy z flagą. Bóg tego od ciebie nie oczekuje. Ludzie chcą robić uczynki, żeby przypodobać się Bogu, bo od małego są uczeni, że muszą robić jakieś uczynki, żeby na coś zasłużyć. Dla rodziców, w szkole, dla znajomych, dla społeczeństwa. Wszędzie uczynki. Zasługiwanie. Dwuja, piątka, podwyżka, zwolnienie z pracy. Lepszy, gorszy. Bóg tak nie patrzy. Zbawienie jest za darmo przez wiarę w twoim sercu i nie musisz zrobić nic, ale ty musisz podnieść głos do Niego i powiedzieć: potrzebuję Ciebie dzisiaj. Wierzę, że umarłeś za mnie i wstałeś z martwych. Przyjdź do mojego życia.
I to jest realna pokuta. A później zmieniaj swoje życie i zwyciężaj. Rób to, czego nie mogłeś. Zasłona jest rozdarta. Gdy Jezus umarł na krzyżu, rozdarła się w wielkiej żydowskiej świątyni zasłona, która oddzielała ludzi od Boga i mógł tam wejść tylko jeden kapłan, raz na jakiś czas, z przyczepionym sznurkiem do nogi, bo jeżeli byłby w grzechu, to umierał w obecności Bożej za tamtą zasłoną. Ale gdy i wyciągali go za tą nogę, za ten sznurek. Ale gdy Jezus umarł na krzyżu, to pękła ta zasłona i człowiek przestał być oddzielony od Boga. A Jezus powiedział, wykonało się wszystko. I odszedł do Ojca. I teraz wykonało się dla was. Jeżeli uwierzycie w swoim sercu, to wykonało się dla was. Jeżeli ktokolwiek potrzebuje być uzdrowiony, tak jak Pan, który złożył wam tutaj świadectwo, że został uzdrowiony tu, na tym rynku, po prostu podszedł i nie znał nas wcześniej, to podejdź. Jeżeli ktoś potrzebuje być uwolniony albo uważa, że masz jakieś przekleństwo pokoleniowe w swoim życiu, w ogóle cokolwiek, nie udaje ci się to i to nie jest tak, jak powinno być, to też podejdź. Jeżeli chcesz Jezusa, to też podejdź. I powiem ci, powiem tobie, jak możesz narodzić się na nowo. A jeżeli jest jakaś kobieta, która, tak jak powiedziałam, ma torbiele w piersiach, to podejdź i ty zostaniesz uzdrowiona na pewno, od ręki i za darmo. Dobrego popołudnia.